A więc mamy sprytne diamenty. Znowu. To nie?
No, siemanko.
No. To są bodajże chyba już ostatnie w tym sezonie. <laughs> No, ostatnie w tym sezonie.
Ostatnie. Nie.
Bo następne nie wiadomo kiedy będą. Jeszcze dla przypomnienia, bo mogą się pojawić komentarze. Diamenty jest to dobro, które jest eventowe. Odpala je Rockstar zazwyczaj raz w tygodniu. I po prostu możemy je sobie wylosować. Ostatnio jaką miałem szansę, to taką jak złoto, czyli tam 18%. Ale zmierzamy już do skarbca. Grupa Seks jest bardzo prostą grupą. To jest ogólnie bardzo prosty napad, nie? Praktycznie jakby się dało jeszcze zbierać jedną ręką, wszystko robić, to jedną ręką by się trzymał za głowę, nie? A drugą bym grał. Ale że niestety się tak nie da, to będę grał dwoma. <laughs> Dobra. Będziemy, Rysiu, schodzili do skarbca. O kurde, to jakaś speedrunowa taktyka. Dobra, wiem jak już troszeczkę szybciej chodzić. Musimy od razu dawać Q do ściany. Nie, jak wychodzimy z samochodu, to mamy jakąś przewagę sekundy nad innymi. Bardzo ważny element, nie?
Dobrze.
Tylko te taktyki, speedrun tactics.
No, sekunda przewagi, także wiesz. To nie byle co.
No, nie żeby co, ale aktualny chyba rekord podejścia jako grupa ZEX to chyba z 10 minut 30 sekund jakoś. Albo 5 sekund, coś takiego, to było bardzo krótko w każdym razie.
Ale full skarbiec?
Tak, z obrazami.
Aha. No, bardzo dobrze.
No, tylko są obrazy na speedrunie.
<laughs>
Teraz BDW w sumie to jest jedno z tych dwóch dóbr bierzemy. Albo obrazy, albo złoto.
Albo nic.
Nie no, nic się nie da. Papier toaletowy jeszcze można kraść. <laughs> Takie rolki papieru, nie? Kupcy to kochają. Dobra, co mamy w środku? Jakie mamy rozstawienie? Trzy wózki na środku, bardzo dobre rozstawienie, idę na lewo. Nie wiem, możesz na środek otworzyć, bo chyba było zamknięte.
Tak, już otwieram.
Dobra, ja już zabieram sobie D. Czy po drodze H było otwarte?
Nie.
Też było zamknięte?
Tak.
No.
B jest zamknięte.
Dobra, no to będę sobie otwierał, bo środek zostawiamy.
G jest zamknięte, F jest otwarte.
No, F zawsze będzie otwarte.
To tam sobie będziesz to zbierał. Ja tu biorę G, T, D, biorę E.
No tak.
A potem będziemy zbierać środek na samym końcu. Zresztą wszystko se zbierz u góry. Tam się nie śpieszy. Znaczy trochę śpieszy, ale... No, sam wiesz, o co chodzi, nie? <laughs> Strasznie jak Lester taki.
Czyli zrobimy to szybciej, to będzie dobrze.
Wiesz, trochę jak taki Lester zabrzmiałem, ale... To mi tam. To są diamenty.
A, bezpośrednio.
Jak myślisz, z tych diamentów ile będziemy mieli bloków?
Tak. Oj, nie wiem.
No, to brzmi idiotycznie, ale można by policzyć to. No bo można by policzyć, ile jest kupek diamentów na każdym wózku, ile mamy w tym jakby koszyku. Znaczy no, w tym co zabieramy tych diamentów. Policzyć, ile byłoby w teorii kupek, nie?
No, można.
Można by to było policzyć.
Proszę.
Dobra, ja już tu sobie H otwieram. Z teorii jest spoko, ale w praktyce trochę nie spoko. Mówię, że byłoby to otwarte, no to zawsze te tam 20 sekund dodatkowe byłoby, nie? Teraz by się biegło tylko na wózek.
No pewnie.
Więc kto wie, być może ta bramka jest tą bramką zdradziecką.
Nie, to nie wiem.
W sumie wiesz, akurat mogłeś pobiec na A, ale no już trudno. Teraz pobiegniesz szybko pewno na A, ja wezmę C.
No tak.
O nie. Zabrzmi to chyba najgorzej na świecie, nie? Ale aby jedna bramka, co się źle zrespiła, zepsuła nam napad. I to tak całkowicie. No.
Tak.
Bo wiesz, my stąd jak teraz wychodzimy, ponad 300 tysięcy ze sobą zostawiamy.
Wiem, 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 ale ja też umierałem.
Nie wiem, no bo przez tą bramkę po prostu.
Dobrze, dobrze.
No, może teraz się zmieni. Dobra, zobaczmy, czy coś się zmieniło.
Oh, you're here. Why didn't they say something?
Bo może się po takim restarcie coś zmienić.
They never tell me nothing, you know? <sighs> I'll get it open for you. <clears throat> Okay. Oh, that's a heavy door. Ain't much getting through here. There.
No, zmieniło się, ale...
Nie wiem, ja biegnę na środek.
Dobra, to ja tu... Dobra, ja już zabieram B.
Gas incoming! 10 seconds! Time's up! Here comes the nerve agent! Get the hell out of there before you get a lungful!
Na tym rozstawieniu też jest lipa.
I admire your commitment, but it's time to get the hell out of there!
No widzę.
Musi być tamto, co było. Bo nie ma tak to opcji. Dobra. Patrz, zebraliśmy dosłownie tyle samo. Widzisz?
Jak to samo?
No dosłownie, 3 miliony 287.
Aha.
Dosłownie tyle samo zebraliśmy. Nie no,
Lepiej się nie da.
musi się trafić to z tymi wózkami na środku. Trzema, nie? I żeby jeszcze na prawo była ta bramka jedna otwarta. To się musi trafić. Jak to się trafi, wtedy zbierzemy wszystko, nie? Bo ta jedna bramka, nie? No, powoduje to, że no 20 sekund trzeba czekać dłużej, nie?
No.
A jednak 20 sekund to jest prawie cała kupka diamentów. Mamy. Chyba to samo. Dobra, ale teraz zacznę z drugiej strony. Zacznę od GH. Może co innego wyjdzie z tego. Dobra. Ja już się dostałem do C. Biegnę na C, żeby coś zebrać. I zbieram.
Time's up! Here comes the nerve agent! Get the hell out of there before you get a lungful! Do you know what that poison gas will do to you? Run!
W miarę podobnie było.
Wiem.
Nie no, no musi być to z tymi trzema na środku, bo inaczej jest za ciężko. Wiesz, jeszcze inaczej to może zrobimy, nie? Jako że mi idzie trochę szybciej to hakowanie, to ja pójdę na środek, bo tam są te dwie bramki, nie? I wiesz, to są niby te 6...
Możesz iść.
To niby to jest może te tak z 6 sekund na jednej bramce, ale może te 6 sekund zaważy o tym. Bo tam jak idziemy na prawo jest jedna i na lewo jest też jedna.
No tu wszystkiego nie zabrałem, ty też wszystkiego nie zabrałeś, nie?
Nie, zostało mi może z 6-7 kubek.
Oh, you're here.
Zobaczmy, co teraz nam się wylosuje.
Why didn't they say something?
Maszyna losująca działa.
Never tell me nothing, you know?
Zobaczmy, co teraz mamy.
O, jemu to też nie przeszkadza.
For you.
A to gdzieś.
Okay.
Dobra.
Oh, that's a heavy door. Ain't much getting through here. There.
To samo jest. Dobra, ja biegnę od razu na środek.
Of course.
Dobra, ja już zaraz biegnę na B.
Perfect. Now get out before they smell a rat. Gas incoming. 10 seconds. Time's up. Here comes the nerve agent. Get the hell out of there before you get a lungful. You're a few seconds away from being a filthy rich corpse. Move!
Szczerze, nie żeby co, nie? Ale wydaje mi się, że bardzo podobnie nam to wyszło, a nawet trochę gorzej.
No. Ale mówię bardziej za tym gorzej.
Bo ja już musiałbym spieprzać. Nie wiem, czy zdążyłbym. Bez leczenia? Nie, nie zdążę, wywalę się. Nawet gorzej nam to wyszło.
Wiem.
Nie wiem, co po drodze wyszło nie tak. Ale...
No, co nieco wiem.
No.
Wszedłem na wózek. Znaczy, zebrałem tam tą głębiej ten jeden wózek.
No.
Chciałem podbiec do kolejnego. Przebiegłem trochę ten wózek. Klikłem E. Zbugowałem się na jakimś innym takim wózku. I on próbował podejść pod ten wózek i cały czas się obijał o inny wózek, w którym byłem.
Aha. Aha.
You're doing your usual day-to-day delivery.
No
To nieco się zbugował.
to dużo tutaj zmienia. Zobaczmy, co teraz nam się wylosuje.
No.
You're earlier than expected.
Kurde, znowu to samo. <laughs> A nawet gorzej. Nie. To samo jest.
I should have guessed.
News, seeing as we stayed on. Gas incoming!
Dobra, ja już zaczynam zbierać sobie C.
Time's up! Here comes the nerve agent! Get the hell out of there before you get a lungful!
Bez troszki by to było lightowo do zebrania.
Time to get the hell out of there!
Czy ja wiem.
No. Bo mamy tylko jedną bramkę.
No to w tej chwili ani ty, ani ja nie zbierzemy wszystkiego.
Zebrałem wszystko.
Aha.
Nawet jeszcze zdążyłem się wychylać.
No ja wszystkiego nie zbiorę niestety.
No nie da się, ale wyszliśmy najlepiej, jak to się dało.
Bo...
Już lepiej tego nie damy rady zrobić.
All right, let's get out of the frying pan and back into the fire. Break out the key cards.
Dobra, jako że wychodzimy na głośno, jeszcze raz muszę się wychylać.
No właśnie, też jeszcze raz muszę wyklikać.
Ops.
Czekaj. Niech zje mojego batonika. Zjadł, zjadł. Teraz pancerz.
More speed, people!
I bierzemy broń i idziemy. Teraz powinien jeszcze tam napad wypalić i to byłoby zabawne. Ale udało nam się najlepiej, jak to było możliwe, nie? 3 miliony 400. To próbujemy jeszcze z jednym targiem?
Security room, and that's your only way out. Get ready.
Według mnie to nie za bardzo jest dobre tutaj.
Że w teorii możemy się zamknąć, nie?
Once you've made it to the top of the shaft, we're not out of the woods yet.
No też racja.
A jak mamy farta, to 100 tysięcy dodatkowe może być.
Że lizak musi być grany.
No cały czas gram lizaka, na razie same headshoty walę.
O.
Dobra. Tutaj chyba jeszcze ktokolwiek tu został?
A! Jeden po lewej.
To tyle, nikogo tu nie widzę. Tylko przy windzie są. Znaczy musimy windą tak czy siak chyba jechać. Mamy te. Hakowanie.
This hacking tool's going to spoof the fingerprint scanner. Select the partial print tiles and move them to match the fingerprint on screen.
To mamy właśnie, jak żeśmy sprawdzili, właśnie te odciski palców, więc to jest bardzo easy.
Once you've made your choice, run the simulation and see how it stacks. I guess you can take as long as you need. It's not like we have the element of surprise to worry about anymore.
Home stretch. I feel so alive. Woo! I even think my eczema's clearing up.
28 sekund mi to zajęło. To nie jest mój rekord, bo już kiedyś tyle miałem. Czekaj, zanim wejdę. Ekwipunek, pancerz, armor.
They might be covering the side exits by now. Stay alert for noose.
Dobra, jestem gotowy na jazdę do góry.
Back the way we came is too risky now that you're carrying the loot. Let's fall back to the rear door. You know what they say?
Dobra.
In the event of emergency, leave all valuables behind and do not use the elevators. Oh well, never mind. We've got some heavy chatter on the police frequencies. Sounds like they're sending noose.
Dobra, trzeba będzie po kolei ich wybijać, nie? Po prostu lizakowo. A nie.
Dobra, ja wchodzę do tego utargu.
Nie. A możesz wejść?
No.
O, no.
Wchodzę i otwieram.
Skoro wszedł, to okej. Dobra. To ja się tam z tobą zamknę. Prawda? Jest to dużo chyba, no. Bo z 80 tysięcy było. Dobra, wiesz teraz jakie mamy zadanie? My stąd wyjść jakoś.
Wyjść. No, mógłbyś się wychylać i założyć pancerz.
To jest też dobra rzecz. Poczekaj, healam się.
No dobrze, dobrze.
Pancerz, pełna kamizelka. Okej, idziemy. Wydaje mi się, nie? Że nieważne z której strony pójdziemy, jest ich dużo, ale może od tyłu nie będzie ich tak, aż tak dużo na nas wyjdzie. Albo w sumie tak idziesz, nie? Na plecach dwóch zabiłem już. No i możemy biec praktycznie przed siebie. Może do nas nie trafią. No, jako tako nie trafili, dużo nie straciliśmy. Więc wychodzimy z kasyna z kwotą 3 426 000.
Mogłoby być lepiej, ale jest dobrze.
Cały czas jest dobrze.
Never has them in position.
Teraz dobre pytanie.
Oj.
Czy stadionem, czy tędy iść?
No.
Chyba tędy.
Tędy. No wiem, spróbowaliśmy tędy, spróbujmy tędy.
Wydaje mi się, że tu chyba nie będzie ich... No, zobaczymy. Nie wiem, ile ich tu rzeczywiście będzie. A już po drodze straciliśmy ile? 40 tysięcy.
No straciliśmy już wszystko, co zebraliśmy.
<laughs>
To co, resetujemy i próbujemy stadionem. <laughs> Nie no, serio, widzisz, straciliśmy wszystko, co zebraliśmy. Jeszcze mnie przewróciłeś.
Masz reset.
No właśnie o to chodziło, nie? Próbujmy stadionem, bo na stadionie jest ich znacznie mniej. Wiesz, co jest zabawne? Że ty już u mnie szedłeś, a ja się jeszcze ładowałem.
A.
No. Właśnie. Bo SSD tutaj zadziałał na naszą korzyść albo niekorzyść.
Nie wiem.
Kurde, padnie. Padł w końcu chyba.
Chyba.
No, padł w końcu. Jak coś możemy skakać, wtedy jest szybciej.
O, ten też umarł.
No ale patrz jak teraz, jaka teraz mamy różnicę.
Te.
Ale widzisz, jaka jest różnica teraz, jak tędy idziemy, a tamtędy?
No tak.
Znacząca. Zrobimy trochę taktykę, którą się zazwyczaj nie robi, nie? Ale pojedziemy może tunelem. Ileż, jeżeli oczywiście znajdę samochód, bo jedyny, który był, to nie trafiłem.
No dobrze.
O kurde. No dawaj, dawaj, Rysiu. Do tunelu.
Au.
No, au. Znaczy prawie mamy 3 miliony 400.
Tak.
Po drodze tutaj do samochodu straciliśmy chyba z 20 tysięcy.
No to jest dobrze.
No to jest znacząco lepiej niż tamtędy, bo tam straciliśmy prawie stówę. <laughs>
No i tam takie straty. Tak.
Kurde, to były straty nie dość, że całego dziennego utargu, to jeszcze tego, co tam zabraliśmy <laughs> praktycznie.
Wow.
Nie no dobra, trochę żartuję, bo w alarmie bardzo dużo się zbiera pieniędzy. W porównaniu z tym, co stracilibyśmy po drodze, tak czy siak bylibyśmy bardzo, bardzo do przodu. Ale to są udane diamenty. Tak czy siak, to są udane diamenty.
Wow, we really
Ale to jest trochę taki żal, nie? Że za pierwszym razem niestety nie trafiło się to najlepsze ustawienie nam, jakie mogło być.
No.
Ale no trudno. Może następnym razem. Jak dadzą diamenty, a zapewne mi się wydaje, że diamenty powrócą. Pewno może jeszcze tak na październik je dadzą. Tak na Halloween. Może wtedy. W ogóle jak co? To naprawdę bardzo duża kwota to jest. To jest chyba największa kwota, jaką zebraliśmy. Aha.
<laughs>
No i super, super respawn. Musimy uciekać. Dwie gwiazdki.
Jest. O nie! Czy uciekniemy? Czy się uda?
Przed nami jest radiowozy.
Widzę.
Niedobrze.
Wiem, że niedobrze. Bardzo niedobrze.
Do góry podjedź może tu. Tutaj od razu na prawo do góry. Wiesz, jedź tak na pełnej, nie? Generalnie. O, i wjedź może do tego tej garażu. O. Tutaj do tyłu, weź się cofnij i wjedź na jakieś tam piętro do góry. Proszę tylko patrz, jak jedziemy do tyłu. Raczej tu nie wiadą za nami, nie ma takiej opcji.
Tak. Zbyt skomplikowana trasa. Ja sobie z nią ledwo radzę, bo ty nie mają szans.
Nie wiem, przy okazji to już możemy wymienić samochód, bo tu są nawet dobre się respią. To... Poczekaj, nie? Jak już to trochę niżej akurat było, ale wydaje mi się, że tą sztuczką ich zgubimy.
No i znowu nas goni.
No teraz to już na serio będzie trochę ciężko. Bo oni teraz będą już szli z buta. Nie wiem, jakim cudem usłyszeli, że wchodzimy do jakiegoś innego samochodu, ale jakimś cudem to usłyszeli.
To pewnie przez tego typa. Zapewne on zadzwonił na policję.
Pewnie jego wóz.
Może tak być. Ale raczej wątpię.
Czyli uważasz, że policja w GTA ma nadzwyczajny słuch.
Tak. Mają wszystko nadzwyczajne.
Wszystko nadzwyczajne.
No i udało się im uciec. Jest dobrze. Dobra, dojeżdżamy sobie do kupca i zobaczymy, jaki tam będziemy mieli podział. Jak myślisz, ile to będzie?
No wysoki.
No na pewno wysoki. To, że wysoki, to jest wręcz pewne. I 360.
Wiem. No tak. Trzeba się popisać.
No. I dobra. Ty masz platynę.
Prestiżu wejdę.
Poznaję po tej masce.
Tak. <laughs> A ci w kasynie to nie rozpoznali.
No, ci nie rozpoznali.
Nic. Nie zwrócili uwagi.
No, dziwne.
Tak ładnie się ubrałem. Kurde.
Faktyczny łup, kurde. 2 166 140.
Kurde. A ja skromne 382.
No prawie 400 tysięcy.
Tak.
Ogólnie jak za diamenty to jest naprawdę bardzo dużo. Także no. To był Rysiu, to były diamenty. Ostatnie w tym sezonie.
Tak.
<laughs> Ciekawe, może jeszcze jakiś random będzie miał diamenty, ale szczerze w to wątpię, że jeszcze ktoś trafi diamenty. Także no, cóż no. Do następnych diamentów. Może w następnych diamentach uda nam się zabrać wszystko. Może to będą te diamenty.
Tak, to jedyne.
To jedyne.
Jak mleczek.
No, w każdym razie do następnego, cześć.
Na razie.